Siema, witam was bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony Robi J, a dzisiaj po raz kolejny się widzimy. Dzisiaj sobie w DSJ4 zagramy sobie znanymi zawodnikami, czyli Adamem Buksą, Cristiano Ronaldo, Kiwiorem, Krosikiem, Benzemą i Lewandowskim. Na samym wstępie proszę cię, widzu, zostaw łapeczkę w górę oraz daj subskrypcję, żebyś nie przegapił innych filmów. No. Mówiąc po polsku, wybieramy naszą szóstkę, no i sobie zagramy, polatamy właściwie sobie na skoczni Vikersund 2017, która jest do pobrania na dsj24.pl. Konkurs KO. Mówiąc krótko. Tylko pierw sobie tylko zobaczę, czy nie mam. Dobra. Może się uda jakiś wiatr znaleźć, bo z znalezieniem wiatru to jest zawsze problem, powiem wam. Przynajmniej na tą skocznię, niestety. Czekajcie, jedną rzecz. Ja mam zapisywane to wszystkie te stroje. Już jest ok. Także dobra. Teraz jest wszystko w porządku. Może uda mi się znaleźć wiatr, chociaż tego nie obiecuję. Taki wiecie, taki 2 metry na sekundę. Nie taki wiatr. Jussi, proszę, daj wiatr. Dużo też przynajmniej ja powtarzam, przynajmniej ja taką mam metodę, że jak wejdę w trening i polecę dobrze na danej skoczni, to teoretycznie dostanę wiatr. Ciekawe, czy tak w ogóle będzie w tym przypadku. Nie, nieważne ile skoczyć.
Oj. Słaby lot. To sobie jeszcze jeden oddamy. No nie. Dobrze, wy tego praktycznie nie słyszycie. Udało się daleko, pięknie. Mimo że leciałem bardzo nisko nad zeskokiem, to... No może się uda teraz wiatr zdobyć. Nie. Jednak nie. Czekajcie jedną chwilkę. Dalej szukamy wiatru. Może się uda w końcu znaleźć. No bo tak, my chcemy emocji, proszę państwa. My chcemy emocji. My tutaj chcemy, wiecie, widzieć wszystko. Tak, ten odcinek obejrzycie sobie w sobotę o godzinie 15. Ojejku, dajcie wiatr, daj Jussi wiatr. Daje, wiecie, Jussi daje wiatr, ale nie w tą stronę, co trzeba. Ale nudy. No Jussi, proszę, daj wiatr. Wszyscy czekamy, abyś dał wiatr, a nie dajesz wiatr jak zwykle. Jussi, proszę cię, daj wiatr. Patrz, teraz przestaje dać. Może da teraz? 13, bo szukujemy 10. belki. 10. belka. 10. belka. Szukanie wiatru w DSJ, tutaj wiecie, to można szukać wiatru, że tak powiem, w nieskończoność. Kwalifikacja to taka będzie seria próbna bardziej. Jest, mamy wiatr. Nieważne, już jest wiatr, więc jedziemy. Zaczyna Cristiano Ronaldo.
Zobaczmy, jak Ronaldo się spisze. Oj, niestety nie. 73,5, jeszcze z upadkiem. Adam Buksa. No i jakieś doświadczenie już w lotach zdobył. Zobaczymy, jak Polak się spisze. Oj, no dzisiaj fatalnie. Dzisiaj 69,5 metra. No zobaczymy. Robert Lewandowski. Będzie bardzo poziom niski? No chyba będzie poziom bardzo niski. 207 metrów tylko Roberta Lewandowskiego. Zobaczmy. Kamil Grosicki. No też mu się nie udało. No i Karim Benzema. Może Francuz w końcu pokaże, jak się lata. Też nie, też nie. Też nie, a co za ten Robert Lewandowski tylko ustał? Jakub Kiwior. No zobaczymy, bo na razie kwalifikacje układają się z bardzo złej myśli. Jakub Kiwior, Jakub Kiwior, to jest doświadczenie i najdłuższy lot w serii kwalifikacyjnej 227 metrów. Bardzo ciekawe kwalifikacje. Kamil Grosicki, Karim Benzema. Tak naprawdę nie wiadomo, kto jest faworytem, ponieważ panowie w serii próbnej skiepścili. Chociaż Kamil Grosicki jest bardziej takim gościem, który jest... Oho, proszę państwa! 240 metrów, 4 dziewiętnastki, 1 dwudziestka. No i teraz co na to Francuz? Rekord Francji 230,5 metra. No niestety nie. Niestety nie. I tak się dzieje. Dobrze. Adam Buksa kontra Robert Lewandowski. No ciekawy pojedynek, zobaczymy. No Robert Lewandowski ustał w serii próbnej, ale... Kwalifikacja, przepraszam, ale Adam też liczy Buksa. No brawo! No tak trochę ten styl, no jak to sędziowie, od 18,5 do 19,5 punktu. Takie noty, na 18,5 czy 19, 19,5. Takie noty, tak sędziowie to ocenili. I Robert Lewandowski, no w kwalifikacjach drugi. No i co w konkursie pokaże? Tam było około 210 metrów. Teraz krzywe wyjście z progu. Ale może udało się mu dolecić. No to jest tak na granicy. No i wyprzedził, proszę Państwa, 2,2 punktu. Cristiano Ronaldo kontra Jakub Kiwior. Jedyny Portugalczyk w stawce. No tak jak czterech Polaków jest tutaj, więc tutaj nic mnie to nie dziwi.
Ale zobaczmy, czy Cristiano Ronaldo pofrunie to słynne No, bardzo dobry lot Cristiano, 234 metry, czwarte miejsce. Wyprzedza Francuza o ile punktów, ale 10 metrów dalej wylądował niż Francuz. No i Jakub Kiwior, no zwycięzca kwalifikacji. Wtedy 221 metrów było na wagę zwycięstwa, a teraz 230. No to Kuba Kiwior będzie ostatni. Nie dał rady. A Jakub Kiwior zaczyna drugą serię. Więc zobaczmy. 216 w pierwszej kolejce. Szóste miejsce. Dobrze leci. No a i... No ponad 225 metrów, 228,5 metra. W ładnym stylu. 219,5, 3,19. No tutaj sędziowie wysokie noty dali. 1,20 tylko. Tam wstawiona w kwalifikacjach. Karim Benzema, 224 metry w pierwszej serii. Po pierwszej kolejce i teraz jak Francuz daleko poszybował Francuz. 241 metrów. 5 dziewiętnastek za ten lot, ale przewaga nad Jakubem Kiwiorem. No i co na to Ronaldo? Cristiano Ronaldo już w powietrzu. 234 w pierwszej serii, a teraz ile? Teraz ile? No, może być tyle samo, na 2 metry dalej. Proszę zobaczyć, 3 dziewiętnastki, 2,19,5. Nie, duża różnica, tam około 3,9. Jeśli mnie matma dobrze liczę. Adam Buksa. No, zobaczmy. 3 Pols, 3. Trzech Polaków na trzech czołowych miejscach. Na trzech czołowych miejscach w pierwszej serii. 235 Adam Buksa. No, chyba będzie drugie miejsce. No, niewiele przegrał. Niewiele. Ale o 0,4 wyprzedził Karima Benzemę. Robert Lewandowski. 236 metrów Roberta. No, zobaczmy. Karim Benzema odpalił rakietę. Oho. O. Niedobrze. To będzie ostatnie miejsce. 198 przed 200 metrem. Kamil Grosicki. 240 metrów w serii pierwszej. Ale chyba nie. Nie wygra. Koło 200 metra. Ponad 200 metrów. 209 metrów. Czwarte miejsce. Zatem wygrywa Cristiano Ronaldo, drugi Adam Buksa, a trzeci Karim Benzema. No to takiego finiszu, panowie, to się nie spodziewaliśmy. Także Dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli Ci się filmik spodobał, to oczywiście zostaw łapeczkę w górę, żeby było bardzo miło, też dla zasięgu. Oczywiście, jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, zasubskrybuj, klikając na czerwony przycisk na dole, żeby się zmienił szary. Kliknij również dzwoneczek, żeby otrzymać wszystkie powiadomienia. Jeżeli Ci się odcinek, kolego, mówiłem. Także ja Wam bardzo dziękuję. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!